Witam serdecznie, dzień dobry Blachownio. Proszę Państwa, dzisiaj moim i Państwa gościem jest Mikołaj Matuszewski. Witam, Mikołaju.
Dzień dobry.
Jak Państwo widzicie, na drugim planie za nami jest dąb Henryk, który, jak można wyczytać w kronikach i w internecie, ma około trzystu lat. Proszę Państwa, w pięćdziesiątym dziewiątym roku dąb Henryk został wpisany na, list, na listę pomników przyrody polskiej. Tutaj odbywały się ślubowania harcerzy, zbiórki. Druh Adam nazwał ten oto dąb imieniem Henryka Sienkiewicza. Mikołaju, mówiłeś, dlaczego Henryka Sienkiewicza? Mógłbyś powiedzieć?
Historia nazwy tego dębu wiąże się z tym, że w Blachowni działały dwie jednostki harcerskie, drużyna Stefana Batorego i drużyna Zawiszy Czarnego. Drużynowym pierwszej drużyny był Tadeusz Czarnołęski, a drużynowym drugiej drużyny był druh Adam Czarnołęski. I razem, gdy odbywały się tutaj zbiórki, postanowili nazwać ten dąb imieniem Henryka Sienkiewicza, ponieważ obie te drużyny łączyło to, że Stefan Batory i Zawisza Czarny byli bohaterami dzieł Sienkiewicza.
Hmm.
Stąd nazwa tego dębu.
Noblisty Henryka Sienkiewicza.
Tak.
Proszę Państwa, w roku dwutysięcznym dąb został przebadany i firma z Opola stwierdziła, że w pierwszej wersji dąb będzie nie żył pięćdziesiąt lat, w drugiej wersji dwadzieścia pięć. Także będziemy obserwować, Mikołaju, ten pomnik przyrody, dlatego że mamy no, dwa tysiące dwudziesty piąty rok i według badaczy no, nasz dąb Henryk nie powinien w tym roku wypuścić żadnego korzenia ani listka, ale mamy nadzieję, że to jest oczywiście zła informacja, że ten dąb, znakomity pomnik historii, będzie z nami jeszcze bardzo wiele lat. Mikołaju, spotkaliśmy się tutaj jakby na tle tego pomnika przyrody, ale chciałem porozmawiać o twojej pasji, o harcerstwie. Wiem, że wkraczasz w życie dorosłych, skończyłeś osiemnaście lat, ale obserwując ciebie zauważyłem, że twoją pasją jest harcerstwo. Skąd to się wzięło?
Historia harcerstwa w moim wykonaniu jest dość już długa, ponieważ jestem w harcerstwie połowę mojego życia, od dwa tysiące szesnastego roku, kiedy to rodzice postanowili zapisać mnie na obóz harcerski, którego organizatorem był właśnie harcmistrz Adam Czarnołęski.
I w sumie właśnie w ten sposób zaczęła się moja historia z harcerstwem. I od tego obozu postanowiłem zostać harcerzem. Starałem się awansować w naszych strukturach, zdobywałem stopnie, sprawności, czyli te odznaki, o których tak dużo się mówi. Awansowałem, pełniąc różne funkcje, od chorążego zastępu, chorążego drużyny zastępowego, przybocznych, drużynowego, zastępcy komendanta szczepu i finalnie teraz jestem komendantem piątego szczepu harcerskiego Sulimczycy, działającego w naszej gminie. Mamy gromadę zuchową, dwudziestą pierwszą Blachowniańską Gromadę Zuchową Pogodne Żurawie, która zrzesza dzieci w, z klas jeden trzy i mamy obecnie trzydziestu pięciu członków tej gromady. Mamy czterdziestą trzecią Blachowniańską Harcerską Drużynę Grunwaldzką Sulima imienia Rycerza Zawiszy Czarnego, która kultywuje tradycję dawnej drużyny Zawiszy Czarnego, która zrzesza obecnie również trzydzieści osób, oraz czterdziestą drugą Blachowniańską Drużynę Starszoharcerską Awarę imienia generała Józefa Bema, która zrzesza dwudziestu harcerzy, oraz przy naszym szczepie działa Krąg Instruktorów i Starszyzny Harcerskiej Kuźnica oraz Krąg Przyjaciół Harcerstwa.
Mikołaju, wiem, że rozpocząłeś studia.
Obecnie studiuję w Akademii Wymiaru Sprawiedliwości na kampusie mundurowym w Kaliszu. Jestem na studiach oficerskim na pierwszym roku kierunku penitencjarystyka.
Czyli, Mikołaju, przyszedł czas wyjazdu z Blachowni.
W ciągu tygodnia mieszkam w Kaliszu. Jesteśmy skoszarowani na terenie kampusu, lecz jeszcze nie było weekendu, kiedy nie wróciłem do Blachowni, ponieważ tutaj mam swoje życie towarzyskie, tutaj mam swoją służbę harcerską i tutaj mam znajomych i pasję. I to harcerstwo trzyma mnie w Blachowni i bardzo się cieszę, że mogę być tu, gdzie jestem. Można by powiedzieć, że harcerstwo jest bardzo uniwersalne pod każdym względem i rozumieniem tego słowa, ponieważ harcerstwo to nie jest tylko służba otoczeniu, środowisku, to nie jest y, tylko chodzenie po lesie, zbieranie szyszek i, i mieszkanie w szałasach, ale można się wszechstronnie rozwinąć y, w każdej pasji na dobrą sprawę. Y, ja dzięki harcerstwu nauczyłem się grać na gitarze i zainteresowałem się bardziej muzyką. Y, wielu harcerzy zaczynało swoją przygodę z pływaniem na obozie, zdobywając karty pływackie.
O,
Część harcerzy nauczyła się gotować. Pierwszy raz obierała u nas ziemniaki i ich pasją stało się gotowanie. Oprócz tego można się nauczyć jazdy konnej, wziąć udział w spływach kajakowych, rozwijać się sportowo. No a co najważniejsze, rozwijane są nie tylko umiejętności, takie twarde kompetencje, a także kompetencje miękkie, takie jak umiejętność pracy w grupie, umiejętności komunikacyjne. No a przede wszystkim ta umiejętność do nawiązywania przyjaźni.
pozdrawiamy. Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pozdrawiamy.
Umiejętność do nawiązywania przyjaźni i z nowych znajomości.
Jasne, to, to jest przekaz, proszę Państwa, który chcemy skierować do rodziców, jak i zarówno do młodzieży. Przychodźcie, wiemy, że jest kilkudziesięciu harcerzy w Blachowni,
Jest nas prawie ponad setka w tym momencie.
kilkudziesięciu, ponad setka. Proszę Państwa, ale był taki okres, gdzie harcerstwa w Blachowni nie było.
Tak.
Możesz coś powiedzieć na ten temat?
E, historia tego harcerstwa, którego jestem teraz szefem od września, e, zaczęła się w dwa tysiące czternastym roku, kiedy druh harcmistrz Adam Czarnołęski, o którym mówiliśmy przy okazji legendy o dębie Henryku, e, wrócił do Blachowni, e, konkretnie mieszka w Częstochowie, ale postanowił założyć drużynę harcerską w Blachowni na wzór tego, co zapamiętał przed wyjazdem w sprawach rodzinnych z terenu naszej gminy i postanowił na nowo założyć drużynę harcerską właśnie tutaj.
Mhm. Bardzo Cię proszę, Mikołaju, powiedz, ile lat jesteśmy już po tej, po powstaniu, powiedzmy, tej inicjatywy?
Na dobrą sprawę to w tym roku w kwietniu minie jedenaście lat, od kiedy powstała czterdziesta trzecia drużyna harcerska Sulima, która, którą nazywamy u nas taką drużyną matką harcerstwa w Blachowni.
Bardzo mnie ciekawi, jak młodzież spogląda w tej chwili na, na życie, na to, co się dzieje w kraju i co w Blachowni młodzież ma, czy są perspektywy?
Jeżeli chodzi o kraj, to zapoznałem się trochę ze statystykami, jednak muszę być z nimi na bieżąco w związku z tym, jaką służbę w harcerstwie pełnię.
Mhm.
W Polsce mamy na bazie danych z, z końcówki zeszłego roku sześć milionów i sześć milionów i osiemset tysięcy młodych ludzi. Tutaj mam na myśli osoby poniżej osiemnastego roku życia. I jak się żyje młodym ludziom w tym momencie w Blachowni? Naszym największym problemem, który obserwujemy na bazie harcerstwa i własnych obserwacji, spostrzeżeń jest to, że w momencie, kiedy młodzi ludzie idą do szkół średnich, zaczyna się największe odcięcie od Blachowni, ponieważ są tutaj bardziej gośćmi niż mieszkańcami, bo podstawa programowa, jak i zajęcia pozalekcyjne, których się podejmują młodzi, sprawia, że przyjeżdżają do domu tylko na noc.
Mhm. Tak.
A drugim odejściem od Blachowni jest wyjazd właśnie na studia. Nie chciałbym mieszkać w większym mieście. Ja żywię taką niechęcią do właśnie miast takich jak na przykład już Częstochowa jest dla mnie większym miastem.
Mhm.
Ja jednak kocham życie w Blachowni, w domku i potrzebuję takiej przestrzeni też dla siebie i wiem, że mi byłoby bardzo ciężko przerzucić się na życie w mieszkaniu. Teraz jak żyjemy w akademiku, w domu studenta, jest mi trochę ciężko, ponieważ są to pokoje dwu-, trzyosobowe, a jednak w domu miałem tą swoją przestrzeń i łatwiej mi było wyjść do lasu na spacer albo żeby po prostu poprzebywać chwilę z przyrodą.
Mhm.
Proszę Państwa, ja mam taką nadzieję też i Państwa, którzy oglądają Dzień Dobry Blachownio, że tacy znakomici młodzi ludzie, mimo że opuszczają naszą gminę, wyjeżdżają kontynuować swoją naukę, już w tej chwili mają plany powrotu i to jest bardzo cenne. Wiemy, Mikołaju, że harcerze to piękna sprawa, ale harcerze muszą się gdzieś spotykać, bo latem to wiemy, że jest las, są łąki i życie na świeżym powietrzu, ale zima to jest ciężko.
Na ten moment korzystamy z uprzejmości pana dyrektora Guły, który udostępnia nam pomieszczenia szkolne na prowadzenie naszej działalności i również musimy podziękować Urzędowi Miasta za to, że nam udostępnia Centrum Aktywności Obywatelskiej do organizowania spotkań, zbiórek i takich większych imprez programowych, mhm.
Szkołę. Mhm. Mhm.
takich jak Wigilia Harcerska, na której było ponad sto osób, ponieważ byli harcerze, zuchy oraz ich rodzice i nasi przyjaciele, oraz Dzień Myśli Braterskiej, czyli największe święto skautowe na świecie. Na ten moment staramy się o harcówkę. Wiem, że druhna komendantka Hufca Częstochowa będzie planowała spotkanie z panem burmistrzem w sprawie naszej harcówki i przyszłości Blachowni. A na ten moment otrzymaliśmy tymczasową harcówkę w dawnej szkole podstawowej numer dwa przy ulicy Bankowej.
Mhm.
Jest to jedno pomieszczenie, około trzydziestu metrów kwadratowych do naszej dostępności.
Okej. Wiemy, co obecnie robisz. Wiemy, że masz plany wrócić do Blachowni. Na koniec, jak to bywa przed kamerami, komu dziękujemy i komu go pozdrawiamy.
Z takiej strony właśnie harcerskiej to ja przede wszystkim chciałbym podziękować druhowi Adamowi, bo przez te dziewięć lat naszej ciągłej współpracy, na początku na relacji wychowanek-wychowawca, a w tym momencie na relacjach partnerskich i współpracowniczych, bardzo chciałbym druhowi podziękować za te dziewięć lat, kiedy mnie wychowuje i mnie cały czas wspiera. I tak jak już to druh Adam zaznaczył, ja to zaznaczałem wielokrotnie, ale nie publicznie, druh Adam jest dla mnie jak trzeci dziadek i tego bym, tego się nie wyprę. Jest dla mnie po prostu jak rodzina. No i oczywiście pozdrawiam mamę, tatę i brata.
Wspaniałe, wspaniałe podziękowania, proszę Państwa, aż się łza wokół kręci. Młodzi ludzie jednak pamiętają o korzeniach. Mikołaju, dziękuję Ci bardzo za spotkanie. Życzymy, żeby ten dąb rósł następne trzysta lat. Proszę Państwa, dziękuję za uwagę. Dziękuję Mikołaju za wspaniałą rozmowę. Szczęśliwego wyjazdu dzisiaj, bo wiem, że wracasz na uczelnię, i każdego szczęśliwego powrotu do Blachowni.
Tak. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.